Wiersz nic. Nikt mówi do nikogo o niczym, które nic nie wie o sobie. Poeta pisze wiersze dla kogoś. Kto to przeczyta albo i nie, wiadomo. Czytelnik jest w siódmym niebie, a może za siedmioma górami i morzami. Wiersz nic nie mówi. On jest.
Stacja Sopot.
Dzień dobry, dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. W Sopocie, nad polskim morzem, wszystkich swoich słuchaczy wita Piotr Wiktor Lorkowski. Kolejne audycje można znaleźć na macierzystym dla tego podcastu serwisie Anchor, potem na Spotify, na Instagramie, w aplikacji Empik Go, a także na stronicach prowadzonego przeze mnie blogu Nowe Litery oraz w wersji wideo na YouTubie. W dalszym ciągu moje przedsięwzięcie nie ma sponsorów. Podcast jest projektem całkowicie autorskim i samodzielnym. Życzę zwyczajnie na wrażliwość oraz na wyobraźnię swoich słuchaczy i na życzliwość autorów, na życzliwość wydawców, którzy od czasu do czasu chcą mi przysłać swoje nowości do przejrzenia czy też do omówienia. Dzisiaj znowu rozpoczęliśmy wierszem w autorskim wykonaniu Marka Czuku, poety życiowo i twórczo związanego z Łodzią. Dla tych, co od dawna poezję czytają, nie jest to postać nowa, przecież jego debiut książkowy ukazał się ponad 3 dekady temu, a w ostatnich latach Marek Czuku wydał 3 ogromnie ciekawe książki poetyckie: Facet z szybą, Moje ulubione igły i szpilki, wreszcie Stany Zjednoczone. Pełny wykaz jego lirycznego dorobku można znaleźć pod linkami znajdującymi się wśród notatek do tego odcinka. Ja zaś zapraszam do czytania jego ogromnie ciekawego blogu Wędrowniczek. Link do niego także znajdziecie wśród notatek. A w klimat dzisiejszego spotkania wprowadzi nas kilka wybranych jego wierszy.
Wiewiórka. Blokowisko. Samotna wierzba obok białej budki z niebieskim dachem, w której kupujemy warzywa i słodycze. Zanosi się na deszcz. I nagle, nie wiadomo skąd, wyskakuje ruda wiewiórka, aby błyskawicznie wspiąć się po pniu i zniknąć nie wiadomo gdzie. Nieoczekiwana porcja wdzięku. Czerwony.
Rebelia miłości, buraczkowa róża. Na czerwonym świetle zatrzymała się krew. Tombakowych włosów rozwichrzona burza, truskawkowe serce, wielkie szczęście i grzech. Żółty. Znów buszuje w zbożu najjaśniejsze słońce, by na żółtym świetle czekać na Van Gogha, który namaluje twe włosy gorące. Słomkowo-złocisty uśmiech Pana Boga. Zielony. Kto życie przechodzi prostą drogą powabu, na zielonym świetle nadziei i wolności, będzie nosił szatę z zielonego jedwabiu. Szczypiorek i żaba zzielenieją z zazdrości. Byliśmy. Dmuchawce, latawce, wiatr. Rozsłonecznione niebo. Banalny obrazek z tobą i mną w centrum świata. Do dziś nie mogę oddać tej beztroski czasu, opowieści bez końca o codzienności, która stała się wiecznością. Byliśmy wtedy przeraźliwie młodzi i zupełnie nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Nocne taksi. Otwieram okno. Do pokoju wpada namolny, utytłany świat i łasi się do moich stóp, choć nie mam do niego o nic pretensji. Powoli sączę cytrynowy płyn do naczyń, nadgryzam zębem czasu owoc mango. Wokół rozprzestrzenia się pokój i dobro, ale nikt o tym nie wie, a może tylko wiedzieć nie chce. Ty również. 23:16 znika szybko, jak łagodzący balsam po goleniu. Gaśnie światło w nocnej taksówce, którą właśnie odjeżdżasz.
Debiutowałeś w latach 80. XX stulecia, czyli w czasach, których wielu naszych słuchaczy zupełnie nie pamięta. Czy mógłbyś opowiedzieć, jak wówczas przedstawiała się sytuacja poety, który dopiero wchodził na literacką scenę?
Sytuacja była w pewnym sensie podobna do tego, co jest dzisiaj. Po pierwsze, dużo było konkursów literackich, turniejów jednego wiersza, na których debiutant mógł się pokazać. Były czasopisma, pisma bardziej takie tygodniki, miesięczniki rzadziej, teraz tych tygodników już nie ma, kulturalne, literackie. I one były w miarę otwarte dla debiutantów, więc z tym też nie było większych problemów. No, czas był bardzo polityczny, ale to raczej debiutanci mimo swoich poglądów nie Walczyli po prostu z systemem, bo kto by zwrócił na debiutanta uwagę? To by się tylko zaśmiał, jak mrówka, która gdzieś tam koło słonia się pęta. Natomiast wracając do sytuacji literackiej debiutanta, to tak jak powiedziałem, było dużo konkursów, czasopisma, pisma, bardziej takie tygodniki, które otwierały się dla młodych. Ja pamiętam Radar, pamiętamy taki tygodnik pracy twórczej, w którym aż się roiło od wypowiedzi młodych twórców. Trudniej było z wydaniem książki, bo były to problemy z papierem. Uznani pisarze bardzo długo czekali, parę lat na wydanie książki już po podpisanej umowie. Często wydawnictwa wręcz zrywały umowy, bo nie miały mocy przerobowych. Tak to wyglądało.
W jednym ze swoich wierszy wspominasz o słynnym dla generacji przełomu związanego chronologicznie z rokiem 1990 numerze literatury na świecie. To rok chyba 1987, tak zwany numer niebieski. On zawierał wiersze poetów niebieski, tak.
Niebieski.
On zawierał wiersze poetów tak zwanej szkoły nowojorskiej, między innymi Franka O'Hary i Johna Ashbery'ego. Ale piszesz w swoim wierszu, że przejrzałeś go i odstawiłeś na półkę. Dlaczego to, co dla innych, w tym także dla autorów niewiele młodszych od ciebie, było artystycznym objawieniem, w ogóle nie zrobiło na tobie większego wrażenia?
Nie mogę powiedzieć, że nie zrobiło wrażenia. Zrobiło. Do tej pory poczytuję sobie Franka O'Harę. Wiersz w moim debiutanckim tomie też znalazł się wiersz inspirowany wierszem Johna Ashbery'ego. Natomiast mój sprzeciw budził taki ślepy, no, taka moda. Moda. Nie lubię <laughs> w stadzie się poruszać i może to budziło mój sprzeciw, ale tych twórców oczywiście doceniam. Wprowadzili sporo nowych rzeczy do poezji już na stałe. Tak, a że odstawiłem na półkę ten tomik, no, ten zeszyt. No tak to jest. Przeczyta się coś i się bierze za coś nowego. Nie można stać w miejscu.
Ale nie chciałeś się od nich uczyć, nie chciałeś jakoś tak takiej poetyki codzienności w ich stylu uprawiać, bo u ciebie ta poetyka codzienności jest. A tak nie miałeś poczucia, że to jest jakieś objawienie właśnie, że to jest coś, co cię porywa.
Nie, na pewno było dla mnie objawieniem. Od razu sobie kupiłem tomik, jak tylko pojawił się na rynku tomik O'Hary, Twoja pojedynczość. Rozczytywałem się w nim. No ale nie chciałem ślepo iść za modnymi tropami. Dużo rzeczy mi się podobały. Zresztą widać to w mojej ówczesnej twórczości, że pewne ślady tych lektur były. Natomiast nie, Nie chciałem się zatrzymywać tylko na tym numerze nowojorskim, że to jest alfa i omega, że świat literacki polega tylko na czytaniu w kółko Franka O'Hary i Johna Ashbery'ego.
Zmieńmy teraz troszkę temat. Właściwie trudno wskazać poetę, który miałby w swoim dorobku. Zmieńmy teraz temat. Właściwie trudno byłoby wskazać poetę, który tak jak ty miałby w swoim dorobku całe tomy skoncentrowane na zagadnieniach autotematycznych. No, tu u ciebie to jest przecież Ars Poetica z roku 2004 czy 11 metafor z roku 2020. Oczywiście uwagi warsztatowe znajdują się u ciebie w wielu innych tomach, w wielu innych wierszach też. Dlaczego w ogóle tematyka warsztatowa tak bardzo ciebie zajmuje?
No właśnie, nie wiem, czy to jest dobrze pisać tyle na temat pisania. Może lepiej po prostu napisać dobrze i nie zastanawiać się nad tym, ale czasem mi się zdarza, nie wiem, czy tak nagminnie, ale tomik, o którym mówiłeś, Ars Poetica, to był z zamierzenia taką książką, w której chciałem pokazać różne drogi wiodące do poezji, więc tam jest i proza poetycka, i pastisze, i jakieś pisanie wprost, jakieś szarpanie składni. To był taki jedyny tomik, w którym się skupiłem na pokazywaniu różnych dróg do poezji, ale rzeczywiście zdarza mi się pisać. No, nie jest to jakaś premedytacja. Myślę, że to tak naturalnie wynika.
No dobrze, ale Ars Poetica zakłada pewnego rodzaju normy, normatywność, prawda? Czy w ogóle w świecie tej płynnej ponowoczesności jakakolwiek normatywność poezji ma jeszcze rację bytu?
Nie, nie myślę. Myślę, że nie ma żadnej normatywności. Nie, nie. Lepiej jak coś nam, czyli poetom, pisarzom, coś się po drodze objawia i łapiemy te drobne błyski, impulsy, niż gdy z góry wiemy, co tam dalej będzie. Tak jest ciekawiej i ładniej.
No właśnie, ale jakby co, ponowoczesność daje poecie więcej pola do popisu?
No ja nie wiem, co to jest ponowoczesność, no bo ta nowoczesność, modernizm, można do tego worka wrzucić dwudziestolecie, chociaż to też już tak, czyli wszystko, co w drugiej połowie XX wieku, to już jest ponowoczesność. To już ta ponowoczesność trwa około 70 lat. I gdzie, no tak, może chciałoby się, ale już chyba ten świat się skończył, gdy coś było raz na zawsze powiedziane, dane.
To już chyba gdy te wszystkie awangardy się zaczęły pojawiać na początku XX wieku, to ten system się skończył i chyba jesteśmy skazani na błądzenie. No ale może lepiej jest tak, ciekawiej, niż gdyby ktoś stał nad nami i nam mówił: Czuku, pisz tak, a nie inaczej. Masz tutaj tu postawić kropkę. Może indywidualizm to jest droga, nie? Wierszy się nie pisze w kolektywie. Chociażby czasem.
No rzeczywiście trudno by było, Marku, natomiast nie wierzysz na przykład w poezję z Bożej łaski, która zwyczajnie spływa z góry i jest od razu dobra, przekonująca, zachwycająca?
Też nie ma reguły. Wierzę, że coś takiego jest, że jest jakaś chwila iluminacji, olśnienia. Może być, ale niekoniecznie. Takimi poetami z Bożej łaski byli Tuwim, Gałczyński, to na pewno ta łatwość, coś na nich spływało z góry, powiedzmy, z tego poetyckiego nieba i oni z niczego potrafili zrobić wiersz, sketch, kabaret, satyrę, teatr, najmniejszy teatr świata. To byli poeci z Bożej łaski, ale są też tacy jak Przyboś, rzemieślnicy słowa, czy też turyści poetyccy, którzy gdzieś tam chodzą, chodzą, czasem im coś się wyświetli, czasem nie, czasem coś napiszą. Jestem przeciwnikiem szufladkowania, jestem przeciwnikiem mówienia, że jest tak, a nie inaczej. Sport literacki to jest sprawa indywidualna. Tu postawię kropkę.
Jeden z najbardziej znanych twoich wierszy nosi prowokacyjnie ironiczny tytuł Rób ta, co chce ta. Zresztą tak, często zdarza ci się wypowiadać w sprawach publicznych czy społecznych, a jednocześnie w takich tomach jak mój ulubiony Facet z szybą, a jeszcze bardziej zbiorze Igły i szpilki, no i w Stanach Zjednoczonych brzmią tony bardzo intymne. Jak udało ci się to pogodzić? Jak udaje ci się to pogodzić?
Wypowiadanie się w sprawach publicznych, społecznych przychodzi mi z trudem i rzeczywiście muszę być mocno wkurzony, żeby coś takiego zrobić, napisać i tego paradoksalnie wiersza, który chyba największą karierę spośród moich utworów zrobił, więc rób ta, co chce ta. Nie lubię, bo tam, chociaż tam jest przewrotność, są pewne chwyty poetyckie, sporo ich jest. Natomiast No nie ma tej subtelności lirycznej, nie ma tego liryzmu, jest takie troszkę młotkowanie, może delikatne młotkowanie, <laughs> tego nie lubię, ale po 20 latach od napisania tego wiersza zdecydowałem się na wydanie takiego tomu zawierającego wiersze w cudzysłowie zaangażowane, wypowiadające się na tematy cywilizacyjne, publiczne, różnie to można określić i zobaczymy, co z tego będzie. To nie jestem happy z tego powodu, ale czekam z niecierpliwością, co z tego będzie.
Dziękuję, Marku, za naszą rozmowę z konieczności na łączach. I w tym miejscu mojej audycji wspominam o książkach nadesłanych. Tym razem było ich całkiem sporo. Cóż znalazłem tedy w poczcie? Od autora Krzysztofa Jankowskiego tom wierszy Martwy Ślad, wydany w tym roku nakładem Poznańskiej Fundacji Otwartych na Sztukę. Od Apolonii Maliszewskiej, prowadzącej noworudzkie wydawnictwo MaMiKo, dotarły do mnie zbiorki Krzysztofa Bielenia, Utykanie, Marii Gibały, Palenie Pierza, Franciszka Olejniczaka, Krajobrazy, Marka Kazimierza Siwca, Okno Pogody, Janiny Barbary Sokołowskiej, Złamana Symetria. Wszystkie zbiorki wydane w roku 2020. W przesyłce od Magdaleny Jankowskiej z Lublina znalazłem jej trzy wydane w różnych latach i w różnych oficynach zbiorki Tak się składa, Salon mebli kuchennych oraz Globalne ocieplenie. Przesyłka od Leszka Sobeczko zawierała zbiór wierszy Depresanty oraz dwa ostatnie wydania kwartalnika Wytrych. Muszę wam powiedzieć, że zarówno wiersze Leszka Sobeczko, jak i przez niego redagowany kwartalnik prezentują się bardzo, ale to bardzo ciekawie, więc tym goręcej mu za nie dziękuję. I na koniec przebój od Józefa Marii Ruszara z Instytutu Literatury, w Krakowie oczywiście, dotarły do mnie zapasy ze światem Zbigniewa Herberta, esej o życiu pisarzy w czasach pierwszych sekretarzy.
Eseista opatrzył go jakże celną dedykacją Piotrowi Wiktorowi, aby wiedział, że inni poeci też nie mieli co włożyć do garnka. No, to jest rzeczywiście jedna z dedykacji, które zapamiętam chyba na zawsze, bo jestem generalnie zbieraczem różnych ciekawych, czasami także pełnych humoru dedykacji. Dziękuję wszystkim za czas spędzony wokoło wierszy i generalnie wokoło twórczości Marka Czuku. A zanim się z wami pożegnam, chciałem się podzielić nowym pomysłem. Otóż zastanawiam się nad nowym formatem przynajmniej niektórych odcinków Nadmorza. Zastanawiam się nad powołaniem do życia prezentacji zawierających wiersze poetów. Wiersze poetów bardzo różnych, wiersze też bardzo różne. Wszystkie mogłoby łączyć jedno, że to wiersze czytane na głos, na żywo, które zechcieliby do nas nadesłać autorzy. Zgodnie z tym, co powiedziałem, mam już w głowie roboczy tytuł takiego cyklu. Wiersze na głos. Nie muszą to być wiersze najnowsze, ale takie, które autor po prostu lubi, które chciałby nam przypomnieć, czy też z nimi się podzielić. Tak, 5, 6 tekstów. Napiszcie proszę, co sądzicie o takim pomyśle. Najłatwiej można to zrobić na naszym facebookowym profilu. Na tym profilu już liczba nadmorzan, z czego się ogromnie cieszę, przekroczyła 600 osób. Uwagami do tego pomysłu można się również podzielić w komentarzach na Instagramie, względnie na YouTube, bo i tam kolejne odcinki mojego podcastu, tak jak poprzednie, będę zamieszczał. Mam nadzieję, że tam, gdzie jesteście, gdzie mnie słuchacie, jest bezpiecznie i ciepło. Sądzę, że podobnie jak ja, już tęsknicie za dniami, kiedy z kubkiem kawy będzie można usiąść na słonecznym balkonie. Życzę więc wszystkim, żeby nastąpiło to jak najprędzej i tradycyjnie pozdrawiam Was z kurortu obecnie cokolwiek polarnego. Niech sprzyja Wam muza. Do usłyszenia, mówił Piotr Wiktor Lorkowski.